Projektując Red Dead Redemption 2, w mojej opinii studiu Rockstar udało się stworzyć nie tylko świetną fabularnie grę, piękną oraz niezwykle złożoną pod względem wielu mechanik, w tym przyczynowo-skutkowych, gdzie nasze wybory mają realny wpływ na życie mieszkańców. Ale w sposób zadziwiająco immersyjny odwzorowali oni niewielkie osady czy miasta. Co ciekawe, jedną z najlepiej wykonanych jest położone w malowniczym miejscu miasteczko Valentine. Czy jest więc możliwe, aby bez żadnej inspiracji deweloperom udało się stworzyć tak naturalne miasteczko ówczesnego okresu historycznego? No cóż, a co powiecie na to? Materiał archiwalny, który właśnie widzicie, pochodzi z 1899 roku i przedstawia pewne amerykańskie miasteczko, które nie tylko do złudzenia przypomina Valentine z Red Dead Redemption 2, ale nosi dokładnie tę samą nazwę. W tym momencie zobaczyć możecie nawet konia Artura Morgana, salon z gry, a także wiele identycznie wręcz wyglądających miejsc. Okej, ale zatrzymajmy na chwilę. Tak naprawdę problem z tym materiałem polega na tym, że wszystko, co widzieliście, jest wyłącznie sprytnym montażem ujęć z gry jednego z fanów. Montażem, który potwierdza nam pewną ciekawą zależność. Im bardziej niedoskonały obraz widzimy, tym łatwiej jest nas oszukać. I tu częściowo wracamy do tematu amatorskiej gry symulującej obraz z kamery GoPro zamontowanej na hełmie żołnierza lub jakiegoś operatora jednostek specjalnych. Gra symuluje obraz tak niedoskonały, tak słabej jakości, że aż realistyczny. I tak kompletnie abstrahując od tego, czy taka gra ma szansę przyjąć się na rynku i czy dałoby się w ogóle w to grać, trzeba przyznać, że cały efekt realizmu ponownie uzyskany został głównie dzięki niedoskonałościom tego, co widzimy. Mamy więc efekt rybiego oka, bujanie się kamery, niewyraźne tekstury, rozmycie ruchu, prześwietlony widok z okna, zły balans bieli, a także przesterowany, kiepskiej jakości dźwięk. Zauważcie, że paradoksalnie im gorszy i bardziej zniekształcony obraz, tym nasz mózg skuteczniej daje się oszukać. Zresztą kolejny materiał, który za chwilę wam pokażę, bazuje na identycznym mechanizmie i zdaje się potwierdzać tę regułę. Tym razem stworzył go jeden z fanów gry Hell Let Loose i był tak świetnie zmontowany, że oglądając go próbowałem doszukać się szczegółów świadczących o tym, że przed oczami mam grę wideo, a nie materiał z frontu wschodniego II wojny światowej.
Ten niezwykle naturalnie wyglądający montaż pochodzi z kanału Mako Films i jest jednym z najlepiej wykonanych materiałów w tym stylu, jakie widziałem. Zresztą spójrzcie tylko na tę eksplozję. A także na tę scenerię. Oczywiście im realistyczniejsza grafika w grze, tym efekt zniszczonej kliszy taśmy filmowej jest potęgowany. Dlatego spójrzcie, jak w tej wersji wypadłby Battlefield 1. Okej, ale zostawmy już tę stylizację na starą kliszę filmową, mającą dodać grze realizmu. Czy istnieje więc gra tak zaprojektowana wizualnie, że aż ciężko na pierwszy rzut oka odróżnić ją od rzeczywistości? Jak najbardziej. Za grę zatytułowaną Ride 4 odpowiada studio Milestone i należy ona do cyklu gier wyścigowych z motocyklami w roli głównej. Co interesujące, jeśli zdecydujemy się na widok pierwszoosobowy i trafi nam się pochmurno-deszczowa pogoda, gra wygląda zaskakująco realistycznie. Efekt ten deweloperzy uzyskali za sprawą niezwykle dobrze dobranej i stonowanej palety barw, świetnie wyglądających odbić wszelkich obiektów w mokrej nawierzchni asfaltu, a także kropel deszczu spływających pod wpływem pędu powietrza po szybie motocykla. Całości dopełnia świetna symulacja głowy motocyklisty, która naturalnie kompensuje wszelkie pochylenia maszyny na zakrętach. Dodam tylko, że twórcy Ride 4 świetnie odwzorowali także sam efekt dynamiki jazdy motocyklem oraz to charakterystyczne wrażenie pędu. Jest to coś, z czym wiele firm ma problemy, choćby Electronic Arts z nowymi Need for Speedami. Powiecie jednak, że jest to gra z wyścigami motocykli w roli głównej. Co z samochodówkami w takim razie? Czy takie gry mogą w przyszłości wyglądać realistycznie? Choć być może ciężko w to uwierzyć, ale tytuł, który właśnie widzicie, wydany został w 2014 roku. Tak, dokładnie. Jest to ponad 9-letnia gra, która dzisiaj wygląda bardziej next-genowo niż niejedna nowa gra tego gatunku. Choć nie posiada on niezwykle efektownych i nowoczesnych technologii, to deweloperzy efekt realizmu uzyskali bazując wyłącznie na sprytnych sztuczkach i bardzo dobrze dobranej palecie barw. Zauważcie, jak efektownie zniekształcane przez warunki atmosferyczne są tylne światła samochodu. Deweloperzy zbudowali tą iluzję oglądania całej akcji przez obiektyw kamery podczas jazdy w złych warunkach atmosferycznych. Zwróćcie uwagę na moment, kiedy samochód hamuje i zapalają się światła stopu.
Mocno czerwony kolor poddawany jest ciekawym zniekształceniom na mokrym obiektywie kamery, przez co deweloperzy uzyskali niezwykle naturalny efekt iluzji. Czerwone, lekko rozmyte kropki symulują krople deszczu zniekształcające obraz. Wygląda to tak, jakby za samochodem podążała prawdziwa kamera, która wchodzi w reakcję z warunkami atmosferycznymi panującymi na drodze. Mało tego, warto tu wspomnieć o takim detalu jak świetnie odwzorowana fizyka wycieraczek oraz tego, w jaki sposób zbierają one wodę. Niezależnie od tego, jaką technologię tu zastosowano, efekt jest wręcz genialny. Podsumowując, to przyglądając się bliżej zagadnieniu budowania realizmu w grach, ponownie utwierdzam się w przekonaniu, jak bezcenna jest kreatywność artystów je tworzących. Pytanie tylko, czego oczekujemy tak naprawdę od gier? Czy na pewno realizmu? Jednak, jak to zwykle bywa, wszystko zależy wyłącznie od naszych indywidualnych preferencji. W gruncie rzeczy im większa różnorodność stylizacji gier, tym lepiej. Mam jednak dla Was propozycję. Dajcie znać w komentarzach, które gry i dlaczego zrobiły na Was wrażenie najbardziej realistycznych, nie tylko w kwestii grafiki, ale choćby fabuły, wybranych mechanik czy dźwięku. A być może fajnym pomysłem będzie zrobienie kolejnego filmu na ten temat. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.